Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, moi drodzy, mamy piątek. Jutro, kochani, jest Sylwester, także więc, moi drodzy, jak widzicie, dobiegamy do końca starego roku, będziemy witać nowy. Powiem Wam, ten czas tak szybko leci, święta zleciały, także więc Sylwestra, nowy rok tak samo szybko zleci. No i co? Trzeba żyć dalej, jakoś ciągnąć to życie dalej do przodu. Także, moi drodzy, ja Was zapraszam na kolejnego vloga. Ja uciekam właśnie teraz, idę do sklepu. Muszę kupić właśnie jakąś wędlinę, no bo wiecie, na święta dużo tego nie kupowałam. Już się zjadło, także trzeba kupić coś świeżego. Także więc ja uciekam, a Was zapraszam na kolejnego vloga. A jeszcze właśnie powiem Wam, że pogoda u nas niestety jest tak paskudna. O 9 rano to powiem Wam, było tak strasznie ciemno. Jest teraz przed godziną 10. Troszkę się już zrobiło jaśniej, ale o 9 to powiem Wam, tak mega było ciemno. Padał deszcz i powiem Wam, że ta pogoda jest naprawdę beznadziejna. Wczoraj było fajnie, było ciepło. Dzisiaj wydaje mi się, że chyba też jest ciepło, bo nie jest zimno, mrozu nie ma. Więc no tylko, że ten deszcz właśnie padał. Miejmy nadzieję, że już nie pada. No i dobrze, że już się tak troszkę rozjaśniło, bo wiecie, 9 godzina i tak ciemno, żeby było. Masakra po prostu. Dobra, moi drodzy, lecę, bo jak wiecie, dzisiaj jest piątek, wykupią mi wszystko i co ja kupię? A powiem Wam, <clears throat> jakaś ryba mnie znowu wzięła. Właśnie jeszcze nie piłam cappuccina, ale to wypiję dopiero jak przyjdę, bo właśnie lecę. Muszę się streszczać, żebym po prostu coś kupiła, bo idę właśnie tutaj do nas do sklepu. Nie chce mi się już dzisiaj nigdzie po prostu jechać i idę do nas, bo u nas ostatnio na święta też kupiłam super wędlinę. Naprawdę dobre było, także widzicie, wszystko się zjadło i idę teraz też troszkę coś kupić właśnie do chleba. I tak, moi drodzy, ja właśnie przyszłam teraz ze sklepu. Właśnie dałam sobie zakupy teraz do domu, kupiłam to, co chciałam. Fajną właśnie wędlinę tutaj u nas mają, powiem Wam, w sklepie. I właśnie idę zobaczyć teraz tutaj do ogródka. Właśnie patrzę, bo przed chwilą tutaj kurier u nas był, właśnie przywiózł paczkę do mamy. Tak więc odebrałam. No i idę tutaj zobaczyć właśnie do ogródka, jak te moje trawy wyglądają. Powiem Wam, że zaczyna znowu padać deszcz. Musiałam ubrać sobie teraz właśnie kaptur, bo jak szłam, to nie padało, przestało, ale teraz widzę, że znowu zaczyna niestety kropić. I widzicie, taką mamy beznadziejną pogodę. Powiem Wam tak szczerze, że ja naprawdę nie odczuwam tego, że już się kończy rok, że jutro jest Sylwester. Nie wiem, jakoś tak nie przemawia to dla mnie.
A tak poza tym powiem Wam, że szłam do sklepu i tutaj właśnie taki fajny ogródku widzę, a tu drzewo całe w pąkach, liście będą zielone, mówię, ja cię kręcę, mówię, no, a to grudzień przecież. Dobra, idę zobaczyć tutaj trawy, może Wam tu coś pokażę, chociaż nie za specjalnie to teraz wygląda, no ale jakoś się trzyma. Zobaczymy, jak to będziemy na wiosnę obcinać, co z tego będzie. No i właśnie, tu jest ta moja hortensja, której tak za bardzo no nie widać, ale tak to wygląda. Będzie trzeba to na wiosnę przyciąć. Zobaczymy, czy to urośnie. No ale to wszystko zasycha, tak więc. No i tutaj trawy. No, ale zobaczcie, jakie tutaj zielone, nowe listki powypuszczane. Zobaczcie, co się dzieje. No tak ciepło jest, że widzę, że tutaj nowe, piękne, zielone powypuszczały. O, tutaj tak samo. To jest akurat właśnie lawenda. No i tutaj te trawy. No i kolejna hortensja. Wszystko takie suche, bo to tak właśnie ma być. Ale tu jest dość dużo właśnie tych rozgałęzień. Będzie trzeba to gdzieś tyle uciąć tutaj. Ale to dopiero gdzieś końcem marca, kwiecień. Coś takiego. No i tu jest kolejna. Ale tu widzę, że już główki są połamane, dlatego że tu śnieg na tym był wszystko. I to wiecie, ciężkie było. Tu ten jeden leży. No ale tak to wygląda zimą. Teraz wygląda bardziej, jakby wiosna była. Też tam borówki są. No i tutaj ta hortensja. No tak to wygląda. No i tak to, moi drodzy, wygląda od strony ogrodu. Te wszystkie moje kwiaty, trawy. Jak widzieliście, niektóre już powypuszczały zielone właśnie listki. Kurde, kaptur mi spaduje na głowę. No i co? Później będzie trzeba to właśnie po zimie na wiosnę poprzycinać. No i zobaczymy, jak to będzie rosło. Ja uciekam właśnie teraz do domu, bo widzę, że zaczyna padać, kropić. Także więc uciekam do domu. I tak, zakupy w domu już mam z głowy kupione, tak więc zaraz wkładam do lodówki. Idę tylko sobie umyć ręce, no i to idę pochować. No, na ogrodzie, tak jak widzieliście, no na podziw niektóre kwiaty wypuszczają nowe zielone liście. Powiem Wam, że byłam jeszcze tutaj zobaczyć na tą wierzbę. No i naprawdę ona będzie cała w baziach za niedługo, w tych kotkach, więc nie wiem, czy to, no moim zdaniem zawczas, bo one zawsze kwitną właśnie tak luty, koniec lutego, marzec, kwiecień, a tu po prostu Nie wiem, w grudniu, ale jest naprawdę mega, powiem Wam, ciepło na polu. Powiem Wam, że się zgrzałam, włosy mam rozpuszczone, miałam kaptur ubrany, bo zaczęło właśnie padać. Za chwilę moje włosy będą po prostu ulizane, idę je spiąć w kucyka. No i co będę robić? Właśnie jak się umyję ręce, chowię wędlinę do lodówki. No i zabieram się, moi drodzy, za zrobienie rosołu. Także więc, moi drodzy, dzisiaj będzie na obiad rosołek. Powiem Wam, że nawet na takiego smaka mam dzisiaj na rosół, nie wiem, ja lubię rosół. Także jak ugotuję, to na pewno na 2-3 dni będzie ten rosół, bo robię w dużym garku, tak więc będziemy mieć na dłużej. Dobra, moi drodzy, idę, myję się, przebieram się z mojej bluzy. Właśnie zobaczcie, jaka piękna jest ta bluza. Właśnie ją ubrałam. Super, powiem Wam, naprawdę bardzo fajna. Ona jest leciutka, w środku ma ten meszek taki delikatny. Super. Naprawdę fajnie się w niej czuję, naprawdę jest bardzo fajna, ładna. No i oczywiście można jeszcze skorzystać, bo wiecie, ja jeszcze w sweterkach świątecznych chodzę cały styczeń, nawet luty do marca. Także więc będę jeszcze w tym chodzić. Włosy akurat spięte, powiem Wam, lubię po domu nosić właśnie spięte włosy, tym bardziej jak będę teraz gotować obiad. Ale dobra, nie o tym mowa. Przyszłam właśnie jeszcze tutaj do sypialni. Pokażę Wam, jak sobie ułożyłam właśnie te organizery, bo wczoraj jeszcze, jak widzieliście, dokupiłam dla siebie, dla Kamili. Tak więc zaraz Wam tutaj pokażę. Jeszcze się nie wprowadziłam, nie poprzenosiłam kosmetyków, tylko powkładam, wyczyściłam w środku szuflady, włożyłam te organizery, także Wam pokażę, jak to wygląda. I już Wam pokazuję. Powiem Wam, że wyszło teraz słońce, tak mega świeci, no, a zaczął, no ale pada deszcz. No właśnie, widać, że pada deszcz. No, także widzicie, no okna brudne, przydałoby się umyć, słońce świeci, ale niestety pada deszcz. Ale dobra, moi drodzy, nie o tym mowa. Ja już Wam tutaj pokazuję właśnie na mojej toaletce, no co na mojej toaletce leży, <laughs> opaska. No i powiem Wam, że to jest świetne właśnie na waciki. Ja tu mam te duże takie kwadratowe, w Biedronce kupuję. Naprawdę powiem Wam, że to jest bardzo przydatne. Super, bardzo fajnie to wygląda i powiem Wam, że jeżeli będzie właśnie w Pepco jeszcze jedno, to muszę sobie do łazienki kupić, bo powiem Wam, że jedno miałam takie, tylko w innym kolorze, taki różowy był, ale to mi się ubiło, bo niestety mi spadło i muszę kupić sobie właśnie jeszcze jedno nowe takie. No i co tutaj? Tutaj czekają właśnie te moje kryształki właśnie na pędzle, ale powiem Wam, że muszę sobie dokupić nowych pędzli, bo tamte już trochę się zużyły. No i krem oczywiście, mój ulubiony zimowy. No i moje perfumy tutaj na razie jedne.
No i zobaczcie, otwieram szufladę, no i tak to wygląda. Tu mam akurat klucz włożony, ale zobaczcie, tak to wygląda. To są właśnie dwa te organizery tutaj. No i tutaj bokiem jeszcze macie na przykład, nie wiem, na kremy do rąk albo, nie wiem, balsam jakiś, coś można włożyć. Ale tak to, moi drodzy, wygląda na dzień dzisiejszy. Właśnie muszę sobie tutaj powkładać właśnie rzeczy, pomadki, korektory, no i te wszystkie moje różne rzeczy do makijażu, które mam właśnie jeszcze w łazience. Także dzisiaj może część rzeczy, jak mi się uda, będę miała czas, bo też muszę jeszcze posprzątać. Idę teraz właśnie gotować ten rosół, to więc jak zdążę do wieczora, to ja sobie tutaj po prostu niektóre rzeczy już poprzynoszę. Także ja sobie tak poustawiałam tutaj tą dłuższą, tu są te właśnie mniejsze takie pojemniczki, tu jest większy, tu też dałam sobie jeszcze jeden większy. Tu są dwa takie wąskie, no i jeden długi sobie właśnie tutaj dałam, no i te malutkie tutaj, one są właśnie osobno, zobaczcie, one są właśnie takie. No to do tego można też coś właśnie włożyć. Tak więc, moi drodzy, tak to na razie wygląda bez kosmetyków. No, bo powiem Wam, że jak dałam jeden organizer, no to miałam tylko tyle. Dotąd to jest jeden cały taki organizer, a ten drugi już właśnie porozkładałam. Tak więc, moi drodzy, tak to wygląda. Na razie potem poprzenoszę kosmetyki. Tak, moi drodzy, właśnie Damian mnie tutaj wołał, nie wiem, czy było słychać, bo jest głodny, bo szłam do sklepu, on jeszcze nie chciał jeść, więc idę mu teraz właśnie zrobić śniadanko, bo nie chciał wcześniej jeść. U mnie Damian jak wstanie, to on od razu nie je śniadania, bo mówi się, nie chce jeść, nie jest głodny. Tak więc mówię, to idę do sklepu, bo nie będę czekać. Przyszłam ze sklepu, no i idę mu właśnie zrobię śniadanie, no i zabieram się, kochani, za rosół. No, także więc na tyle. No i idę oczywiście się przebrać, bo powiem Wam, że jest mi gorąco. Na polu fajnie się teraz zrobiło, bo naprawdę słońce świeci, no ale niestety ten deszcz. Deszcz pada, niestety. A to jeszcze Wam pokażę, zobaczcie, jak wygląda ta bluzeczka, ten t-shirt. Właśnie go sobie ubrałam, bo mówię, ja nie wiem co ubrać, ale mówię, ubiorę sobie jeszcze właśnie ten t-shirt z tym ciasteczkiem, z tymi ciasteczkami trzema. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ładny. Kolorek jest też fajny. No fajnie to w sumie, powiem Wam, wygląda. Zobaczcie, ten napis cały jest brokatowy, jak Wam wczoraj pokazywałam. No naprawdę, bardzo fajne. Także dobra, moi drodzy, ja uciekam, śmigam, bo się przebrałam i idę robić właśnie dzieciom śniadanie i nastawiam właśnie rosół.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here On the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is.
No i rosół się, moi drodzy, gotuje. Ja właśnie, widzieliście, zrobiłam sobie cappuccino, bo jeszcze nie piłam, tak mi się zachciało. No i chyba, nie wiem, ukroję sobie może jeszcze kawałek ciasta, bo jeszcze trochę zostało. Dwa takie nieduże kawałki, powiem Wam, zamroziłam sobie, bo powiem Wam, że dzisiaj nic nie piekę, bo po prostu nie chce mi się, wyciągnę, odmrożę, no i będzie. Także więc piję sobie teraz cappuccino, tak jak mówię, rosół się gotuje. No i idę sobie wziąć jeszcze kawałek ciasta. I tak, moi drodzy, rosół się jeszcze gotuje. Właśnie jestem teraz u Kamili w pokoju. Kamila właśnie wybiera się na rolki. Na rolki? Nie na rolki.
Wrotki.
Na wrotki! <laughs> Ja myślę o rolkach. <laughs> Na wrotkowisko Kamila idzie, właśnie u nas jest wrotkowisko, także Kamila się wybiera później, a ja z Damianem, nie wiem, będę siedzieć w domu, nie wiem, muszę się wziąć za jakieś sprzątanie, no a Kamila się umówiła z koleżanką, więc idzie sobie pojeździć. No, ale tak się musimy jeszcze Kamila wybrać, właśnie tu Kamila siedzi, na łyżwy, no nie? Bo jeszcze my nie były na łyżwach, no, także będzie trzeba się wybrać za niedługo. Także widzicie, na łyżwy się musimy wybrać, bo tamten sezon to my tak jeździli non stop na okrągło, a teraz, no nie, bo tak ty żeś była zasmarkana, Damian, ja potem, no i nie było kiedy się po prostu wybrać.
No. Ale jeszcze jest cały styczeń, chyba luty.
Także więc, no jeszcze jest styczeń, luty, do marca jest chyba, no nie?
No do marca.
No, lodowisko jest do marca, także jeszcze, kochani, zdążymy. A może jutro pojedziemy?
No.
Zobaczymy, może jutro pojedziemy, nie wiem, w Sylwestra. No nie wiem, bo w sumie mówiłam, że jutro się nigdzie nie wybieram. <laughs> Ale na zakupy to na pewno nie, ale może na te łyżwy. No nie wiem, zobaczymy. W każdym razie Kamila dziś idzie właśnie na wrotki. No, a ja się będę zabierać później za sprzątanie. Rosół się jeszcze gotuje, więc zjemy za niedługo, jak się ugotuje. No i tak dzień, moi drodzy, leci. Powiem Wam, że to jest, kochani, ostatni już vlog w tym roku. Będziemy się widzieć w kolejnym roku, moi drodzy. Szybko ten czas leci, no nie? Tu były dopiero vlogmasy, a tu już koniec roku. Niestety. Ale dobra. Miejmy nadzieję, że przyszły rok będzie lepszy od tego, co jest.
No i tak, Kamila właśnie się ubiera. Idzie na to wrotkowisko. Tak, Kamila? Idzie pojeździć. Jeszcze w starym roku. <laughs> No, jeszcze w starym roku Kamila sobie pojeździ na wrotkach. No i tak, Kamila idzie. No, to na razie.
No, na razie.
Jak coś, to napisz do mnie. No, to pa! I tak, moi drodzy, widzicie, zostałam sama z Damianem w domu. Mąż jest w pracy, Kamila poszła na wrotkowisko, a ja z Damiankiem jestem teraz sama. Ale idę właśnie, wyciągam odkurzacz, bo mam tu na dole w garderobie. No i co? Zabieram się za sprzątanie. Dzisiaj sobie wyodkurzam, posprzątam, będę mieć gotowe, posprzątane na Sylwestra. Jutro nie będę musiała nic zrobić, czyli odkurzacz nie będę musiała sprzątać, tylko po prostu zrobię może coś dobrego, coś upiekę może, to znaczy nie upiekę, bo żadnego ciasta nie będę piekła, ale może jakieś danie zrobię, coś na jutro, nie wiem, jakieś warzywa na patelni, kurczak do tego, nie wiem. No zobaczymy, w każdym bądź razie na pewno coś się zrobi. Także więc dobra, moi drodzy, ja się biorę za sprzątanie, no bo co, jak zostałam sama niestety, no to spada wszystko na mnie, no nie? Z tym sprzątaniem, no ale my kobiety to tak zawsze mamy, my sprzątamy, tak? Dobra, nie gadam, tylko biorę się za to sprzątanie. Ja lubię chociaż sprzątać, także wysprzątam szybko. I tak, moi drodzy, stół właśnie już wysprzątałam, wytarłam właśnie tymi chusteczkami nawilżającymi z Biedronki te jabłko i cynamon. Powiem Wam, że tak przepięknie pachnie, uwielbiam te chusteczki. Właśnie posprzątane, bieżnik też tutaj już dałam, też go ten sam, co miałam, ten w kratkę. No i te choinki jeszcze jest wszystko tak jak było. No i muszę jeszcze tutaj parapet właśnie widzę powycierać, bo powiem, że strasznie się kurzy, ja ten parapet non stop wycieram, więc ach, białe to się wiecie, non stop kurzy. Także ja jeszcze wycieram parapet, no i co będę robić? Odkurzać jeszcze. I tak, moi drodzy, ja już wszystko ogarnęłam, posprzątałam, właśnie skończyłam odkurzać, kurze powycierałam, została mi, moi drodzy, tylko łazienka, ale to już za chwilę będę myć. Ja chciałam się tylko z Wami pożegnać, no i oczywiście zabieram się za tą łazienkę. Moi drodzy, chciałam Wam serdecznie podziękować za ten cały rok, że byliście ze mną, że oglądaliście mnie, że subskrybowaliście mój kanał, za Wasze cudowne komentarze, za łapki w górę. Bardzo serdecznie dziękuję. To już jest, kochani, ostatni vlog w tym roku, ale nie martwcie się, niebawem jest kolejny rok. Będziemy się wnet w nowym roku Widzieć, czyli za rok, moi drodzy. Kochani, chciałam Wam z tego miejsca tutaj właśnie złożyć życzenia z okazji zbliżającego się nowego roku, kochani. No cóż ja Wam mogę życzyć, kochani? Życzę Wam zdrowia, przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, bo jeżeli mamy zdrowie, to, kochani, mamy już wszystko. Reszta cała to sama do nas, kochani, przyjdzie. Także, moi drodzy, życzę Wam udanego Sylwestra, spokojnego, żeby się nic nie wydarzyło, żebyście go zdrowo przeżyli, przywitali ten nowy rok fantastycznie. Także, kochani, życzę Wam jeszcze raz wszystkiego naj, naj, najlepszego w tym nowym, nadchodzącym roku. A ja się z Wami, kochani, żegnam. Widzimy się już za rok. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia!